Nie wyrzucaj pustej butelki po keczupie. Ma genialne zastosowanie w kuchni, które bardzo ułatwia gotowanie. Jej kształt i materiały, z których została wykonana, mają genialne funkcje. Wyrzucanie jej do śmieci to błąd. Gdy keczup się skończy, odkręć nakrętkę i umyj dokładnie jej wnętrze. Następnie przygotuj blender kielichowy. Obierz banana ze skórki. Połam na mniejsze kawałki i wrzuć go do blendera. Dodaj 4 łyżki mąki. Przygotuj małe opakowanie serka waniliowego. Wrzuć go do blendera. Na koniec wbij 2 jajka. Zblenduj całość na jednolitą masę. Następnie przełóż ją do butelki po keczupie. Na koniec zakręć. Nakrętka po keczupie ma otwór większy niż w innych sosach. To ważne, bo świetnie nadaje się do porcjowania małych naleśników. Wystarczy wycisnąć z niej ciasto na rozgrzaną patelnię. Bez bałaganu można zrobić idealne mini naleśniki. Moje dzieci je uwielbiają, jeśli nie zużyjesz całego ciasta. Wystarczy zamknąć butelkę i wstawić do lodówki. Kuchnia i indukcja są czyste. Robienie naleśników za pomocą butelki po keczupie to sama przyjemność.